Cześć, miło Cię widzieć i dobrze, że jesteś. W tym filmie chcę opowiedzieć Ci o tak podstawowym w duchowości koncepcie, jakim jest ego, o tym, dlaczego ego jest ważne, o tym, jak możesz sprawić, aby Twoje ego pracowało dla Ciebie. Ale zanim pójdziemy dalej, jak zwykle chcę na chwilę się zatrzymać, wziąć razem z Tobą głęboki wdech i wydech. I teraz przesyłam Ci energię spokoju i pewności i zaczynamy. Na początek, czym jest ego? Bo myślę, że dość często słyszymy sformułowanie ego, dość często słyszymy różne odniesienia do tego sformułowania, ale dość rzadko słyszymy takie konkretne definicje, jak to ego rozumieć. Więc w tym filmie chcę podać Ci trzy definicje, taką podstawową, taką średnio zaawansowaną i taką dość abstrakcyjną, tak abyś mógł sam lub abyś mogła sama na podstawie tych definicji wyrobić sobie swoją opinię o ego, bo właśnie na tym mi zależy, żeby wskazywać Wam kierunki, żeby wskazywać Wam różne obszary, ale żebyście sami te obszary analizowali, łączyli kropki i dochodzili do swoich własnych takich poczuć i wniosków. Więc przechodząc do definicji, myślę, że pierwsza definicja jest tą definicją najprostszą, najbardziej podstawową i mówi, że ego to jest Twój obraz siebie. To taki szeroko rozumiany, bardzo szeroko rozumiany obraz, jaki masz na temat siebie, jaki masz na temat świata, bo tak naprawdę to dwie strony tego samego. Oczywiście ogromną część tego obrazu zajmują takie podświadome przekonania, podświadome myśli, podświadome różne Twoje skojarzenia, tak? Ale to jest ogólnie taki ogromny obraz, jaki masz na temat świata i siebie. Druga definicja jest taka bardziej konkretna. Myślę, że można ją ująć w ten sposób, że ego to jest taki mentalny konstrukt wytworzony przez Twój umysł po to, aby tutaj w świecie istnieć, aby funkcjonować, komunikować się, wyrażać siebie. Tak samo jak Twoje ciało potrzebuje szkieletu, tak myślę, że Twój umysł potrzebuje takiej konstrukcji, która będzie wszystko porządkować, spajać, łączyć. I to jest właśnie Twoje ego. I teraz trzecia definicja, to bardziej taka metafora niż definicja. Myślę, że będzie trzeba trochę przestrzennej wyobraźni, żeby to yy, tak wyczuć, ale myślę też, że jestem w stanie Ci to dobrze przekazać. Więc teraz pomyśl o ogromnej przestrzeni, o takiej po prostu ogromnej, ogromnej przestrzeni, która jest pusta i teraz nagle w tej przestrzeni pojawia się jakiś obiekt, jakiś kształt. I teraz, żebyśmy mogli rozgraniczyć ten kształt od tej przestrzeni, no to potrzebna jest jakaś powierzchnia, tak? Jakaś granica. I właśnie ta granica, ta powierzchnia oddzielająca to jest ego, a ta przestrzeń, ta ogromna przestrzeń to jesteś ty, to jest twoja świadomość. Więc mam nadzieję, że ta metafora będzie dla ciebie jasna, może już jest.
Zachęcam też ogólnie do takiego łączenia tych trzech definicji razem, bo myślę, że mają one taki mocny wspólny mianownik. I teraz idąc dalej, dlaczego ego jest ważne? No, myślę, że z tych definicji wynika już, że jest to taka podstawowa funkcja, bez której ciężko jest ci tutaj poruszać się, czy w ogóle manifestować siebie w tym świecie, więc no jest to, jest to taka podstawa, dlatego tak często się do niego odnosimy, dlatego często tak się mówi o ego w duchowości. Jest to taki bardzo, bardzo ważny koncept, taka można powiedzieć jedna z podstawowych rzeczy, więc no jest to po prostu ważne, jest to element ciebie. I teraz myślę, że w duchowości jest taki bardzo szkodliwy trend, który tak piętnuje ego, który mówi, że ego to jest coś złego, że to jest coś, czego powinniśmy się pozbyć. I uważam, że on jest negatywny, dlatego że no, prowadzi do takiego rozłamu wewnątrz ciebie, tak, że zaczynasz myśleć, że w tobie jest coś, co musisz zwalczać, co działa przeciwko tobie. No a w duchowości moim zdaniem chodzi o coś zupełnie przeciwnego, czyli o to, żeby czuć, że jesteśmy spójni, czuć, że jesteśmy jednością, czuć, że jesteśmy pełnią. Więc jeżeli zaczniesz teraz myśleć, że jest w tobie coś, co musisz wy-, wypierać, no to będziesz działać przeciwko sobie i mnóstwo energii będzie szło właśnie w taką jakąś wewnętrzną walkę. I teraz skąd wynika ten trend? No myślę, że przede wszystkim wynika stąd, że ludzie nie do końca rozumieją, czym to ego jest, jak to ego działa i mylą ego z przekonaniami, tak? A tak naprawdę przekonania to są po prostu takie programy, którymi ego się posługuje i jeżeli te przekonania masz negatywne, jeżeli myślisz, że świat jest niebezpiecznym, wrogim miejscem, jeżeli myślisz, że jesteś niewystarczająca lub niewystarczający, no to twoje ego będzie tych programów bronić, będzie uważać to za prawdę i będzie podsuwać ci świat w taki sposób, który będzie potwierdzał te programy. Więc myślę, że takie mylenie ego właśnie z przekonaniami i z tym wszystkim, czym ego się posługuje, no prowadzi do tego, że, że to ego wypieramy. Ale no tak naprawdę to ego jest narzędziem, jest taką funkcją, więc jeżeli będziesz mieć takie pozytywne przekonanie, jeżeli będziesz uważać, że świat jest pięknym, wspaniałym miejscem, że ludzie są mili, że spotykają cię wszędzie piękne, fajne rzeczy, no to twoje ego będzie tego bronić, będzie ci przedstawiać świat w taki właśnie sposób i dzięki temu będzie ci się fajniej i ciekawiej żyło. Więc myślę, że tutaj już też zawarłem taką wskazówkę, jak sprawić, aby twoje ego działało dla ciebie, ale o tym też za chwilę sobie powiemy. Jeszcze teraz na chwilę drugi powód, dla którego myślę, że mówi się o ego w takim negatywnym aspekcie czy kontekście, jest taki, że mistrzowie, którzy osiągnęli oświecenie, czy osoby, które mają dostęp do takiego bardzo y, pięknego stanu, ostatecznego stanu jedności, który właśnie nazywamy oświeceniem, no to myślę, że Oni właśnie w tym, będąc w tym stanie, czują, że ego nie ma i oczywiście nie ma tam ego, to na tym właśnie polega, że doszli do tego stanu, gdzie, gdzie to ego mogą pominąć, ale to jest stan, który jest dla nich dostępny, oczywiście swobodnie, kiedy chcą, ale to też nie jest tak, że przebywają w tym stanie cały czas. Więc takie przeszczepianie pewnych cech, które są już bardzo, bardzo daleko na tutaj nasze warunki, no nie jest moim zdaniem najlepszym sposobem, ale myślę, że to może być też jeden z takich powodów, dlaczego o tym ego mówi się źle. I teraz wracając do tego, jak możesz zrobić, aby twoje ego pracowało dla ciebie. No myślę, że przede wszystkim tak zrozumieć i poczuć, czym to ego jest, jak to ego działa, czyli no według mnie pójść za tymi definicjami, o których mówiłem i zrozumieć, że ego jest po prostu taką funkcją, taką cechą, którą możesz wykorzystywać dla siebie. Myślę, że możesz też pomyśleć o ego jako takim gorliwym policjancie, który po prostu będzie pilnował wszystkiego, w co wierzysz, wszystkiego, co jest dla ciebie ważne. Więc jeżeli zaczniesz z tym policjantem współpracować, jeżeli właśnie zaczniesz rozumieć, jak ten policjant myśli, jak ten policjant działa, no to jest w stanie ten policjant pomagać ci, wspierać cię i bardzo, bardzo mocno katapultować twoje życie na takie tory, jakie chcesz, na tą stronę czy na ten kierunek, w którym, w którym chcesz podążać. Więc pierwsza rzecz to zrozumienie, jak to ego działa, czym to ego jest. To już jest bardzo duży milowy krok w takim zmianie podejścia. I druga rzecz, no to właśnie zmiana swoich przekonań, praca ze swoimi przekonaniami, praca z takim właśnie podejściem do świata, z tym obrazem świata i siebie, o którym mówiłem w pierwszej definicji. Jeżeli zaczniesz pracować z tym obrazem, rozumieć, że ten obraz może ci sprzyjać, właśnie może być pozytywny i dzięki temu całe twoje życie, całe twoje spojrzenie na świat się zmieni, no to też to ego zacznie cię w tym wspierać i oczywiście to chwilę potrwa, ale nastąpi taki moment, w którym to się przełączy, tak? Taki moment przejścia i wtedy bardzo, bardzo przyspieszysz, bo twoje ego zacznie działać dla ciebie, zacznie iść w tym samym kierunku, w którym ty chcesz iść i wtedy będzie to wszystko zupełnie, zupełnie inaczej wyglądało. Więc mam nadzieję, że to, co przekazałem ci w tym filmie, było dla ciebie pomocne, było dla ciebie czymś nowym. Być może zaczniesz teraz spoglądać na różne rzeczy w inny sposób. Na tym mi zależy, więc teraz też chcę ci podziękować za obejrzenie tego filmu. Chcę podziękować twojemu ego za to, że pozwoliło obejrzeć ci ten film i widzę cię, doceniam cię. Wysyłam ci jeszcze raz energię spokoju i pewności i do zobaczenia.